Moje drogie lwy, przepraszam, bo karta pamięci zakończyła się akurat na Was, więc jest druga część filmiku. W tej, w tej części będzie dokończenie lwa oraz panna. Więc tak naprawdę, moi drodzy, powiedziałam, że tutaj będzie wewnętrzny konflikt i niemożność podjęcia decyzji. Natomiast to jest Wam potrzebne. Być może to jest Wam potrzebne do tego, żebyście po prostu raz jeszcze przemyślały temat, raz jeszcze przypatrzyły się temu, co się zadziewa i tak naprawdę między jakimi opcjami macie wybór. Bo może się okazać, że tak naprawdę w przeciągu tego pół roku Wasza decyzja może się diametralnie zmienić i przez to właśnie może energia Was blokować, żebyście jeszcze raz podeszli do tematu i jeszcze raz tutaj spojrzeli na Wasz wybór, czy jedna opcja, czy druga, bo naprawdę tutaj bardzo dużo jeszcze może się zmienić przez najbliższe pół roku. Więc moje drogie lwy, to jest dokoń-, dokończenie dla Was. Teraz w takim razie przechodzimy do Panny. Zobaczymy, co Panna ma tutaj. Panna ma kartę ego i kartę doświadczenia życiowego. Moje drogie panny, co ja tutaj widzę? Oczywiście widzę już nie tylko jeden scenariusz, tylko minimum dwa, więc powiem o wszystkim, co tutaj do mnie dotarło. Drogie panny, przede wszystkim widzę, że cały czas trzyma Was Wasze ego. Ja niejednokrotnie mówiłam, że ego nie jest naszym dobrym doradcą, ponieważ chce nas sprowadzać często na manowce, tak? To my musimy rządzić i kierować naszym ego, a nie ego nami. W karcie ego są wszelkiego rodzaju nałogi, nawyki niekoniecznie dobre, wszystko to, co Was trzyma i co działa na Waszą niekorzyść, czyli pracoholizm, czyli może różnego rodzaju używki, alkohol, narkotyki, być może zbyt, zbytnia ambicja, ale również wszystko to, co nas trzyma i nie jest dla nas dobre, czyli wszelkie toksyczne sytuacje, wszelkie toksyczne relacje, związki i tak naprawdę, moje drogie panny, tutaj każda z Was na pewno będzie wiedziała, co tutaj mam na myśli, jaka tutaj informacja jest dla Was, ponieważ ja tutaj też bardzo mocno widzę zakorzenioną pannę w przeszłości. Natomiast ten wątek już jest jak gdyby omawiany od dawien dawna, no ale ja jestem w stanie zrozumieć, że są jeszcze panny, które po prostu nie uwolniły się od energii przeszłości. I tak naprawdę to ego poprzez to, że siedzicie w tej przeszłości, cały czas Wami kieruje. Moje drogie, Wy macie tutaj kartę doświadczenia życiowego obok. Jest to karta niezwykłego, jest to niezwykle pozytywna karta przy tej pełni, ponieważ ona każe Wam zrobić bilans Waszego życia, tak? Bilans Waszego życia i w końcu jak gdyby Odcięcie się od tego ego, żeby to ego Wami tutaj nie działało, ponieważ nic, no, nic dobrego z tego nie wyjdzie, moi drodzy. Generalnie jest tutaj już za dużo jakiejś toksycznej, nierozwi- nierozwiązanej sytuacji w Waszym życiu, która tak naprawdę, bo, yy, powiem tak, Wy już macie na tyle doświadczenia życiowego, żeby z tymi potrzebami ego sobie tutaj poradzić, tak? Natomiast nie wiem, z jakiej przyczyny niektóre panny jeszcze tak naprawdę nie chcą zrobić yy, kroku do przodu. Więc tutaj jest informacja, że przy tej pełni yy, energie będą Tobie pomocne, żebyś od, odcięła się od toksycznych rzeczy, od toksycznych ludzi, od toksycznych wpływów na Ciebie, ale Ty musisz też tego chcieć, droga panno. To jest Twoja pełnia, więc tak naprawdę pełnia działa na Ciebie dwa razy mocniej niż na inny znak, ale Ty też musisz wykazać działanie, tak? Więc moje drogie panny, jeżeli też macie jakieś nałogi, to tak naprawdę przy tej pełni powinno to wszystko odpuścić. Jest dobry czas na pożegnanie się z paleniem papierosów, z piciem alkoholu, z wszelkimi używkami, z wszelkimi nałogami, które nie są dla Was pozytywne i tak naprawdę zatoksyczniają Waszą energetykę. Wszystko co złe, złe związki, źli ludzie, toksyczni ludzie, ludzie, którzy Was, yy, powiedzmy, sprowadzają w dół, a nie do góry. I to jest jeden scenariusz. Natomiast dla drugich, yy, dla drugich, dla innych panien będzie tu taki scenariusz, że yy, znaczy karta doświadczenia życiowego jest też kartą karmiczną, yy, zdobywania doświadczeń karmicznych. I być może dla niektórych panien yy, w przeciągu pół roku będzie yy, możliwość przepracowywania yy, dalszego ciągu karmy z jakąś osobą, tak? Bo tutaj mocno też się yy, określiły w tym rozkładzie relacje karmiczne, które przez najbliższe pół roku po prostu będą przerabiane, tak? Będziecie możli- miały możliwość przerabiania relacji karmicznych z partnerem karmicznym po prostu. Doświadczenie życiowe jest to karta karmy, przepracowywania karmy, yy, zdobywania doświadczeń, jeżeli chodzi o relacje karmiczne i też yy, podejrzewam, że będzie tutaj grupa panien, która po prostu będzie miała akurat taki scenariusz. Przez najbliższe pół roku będzie się dobijała karma i sytuacje oraz zdarzenia, które będą się pojawiały na Waszej drodze, w Waszym życiu, będą nauką karmiczną. Tak naprawdę przez pół roku może się tak zadziewać, że po prostu będziecie przepracowywały karmę. Więc moje drogie panny, to jest dla Was rozkład. Powiem szczerze, że naprawdę energie bardzo sprzyjające mówieniu nie wszystkim toksycznym rzeczom w Waszym życiu. Skorzystajcie z tego, drogie panny, ponieważ generalnie to jest Wasza pełnia i ta energia dla Was będzie dwa razy wzmocniona bardziej niż dla innych znaków. Więc naprawdę z góry będziecie mieć pomoc. Energie będą naprawdę sprzyjające, żeby zakończyć sytuację z toksycznymi relacjami, z, toksy- z toksyczną przeszłością, ale też, tak jak powiedziałam, będzie tutaj szansa na przepracowywanie karmy z jakąś osobą karmiczną. Więc to jest scenariusz dla Panny. Pozdrawiam serdecznie. W następnej części będzie oczywiście Kolejna partia znaków, czyli Waga, Skorpion oraz Strzelec. Pozdrawiam, Oliana.